Automatyczne fabryki, mechaniczne łapki, pociągi! To jest właśnie Minecraft Create. Siemanko ziomki i poziomki, ja jestem Deniu, a to znowu Survival Create. Dzisiaj, jak zresztą widzieliście w tytule filmu, zajmiemy się fabryką jedzenia, konkretnie hamburgerów. Ale najpierw muszę zrobić sobie kilka kontrolerów prędkości, a te robi się z precyzyjnych mechanizmów, więc zróbmy linię montażową ich. Mamy tutaj kontener na przedmioty i to, co w nich jest bardzo ciekawe, to jeśli do nich wpadnie przedmiot, to jest on dostępny na całej szerokości tego bloku natychmiast. Więc jeśli wrzucę tutaj stack arkuszy złota, natychmiast wy-, wypadnie też stąd. Dlatego jest to świetny sposób, żeby zapętlać sobie wytwarzanie. Jak na przykład tutaj mam ten sam setup, co tam na survivalu, tylko no tutaj używam kreatywnych skrzynek. E, To działa na identycznej zasadzie. Zrzucam tutaj arkusze złota, to powoli jest przerabiane i dzięki temu, że to wpada do, e, kontenerów, jak tylko tutaj będzie dostępne miejsce, to zaczną one natychmiast też wracać na początek. W ten sposób można sobie zapętlać wszelkie takie, e, wytwarzanie, które tego wymaga. Mamy precyzyjny mechanizm, teraz można zrobić z niego kontroler prędkości. To pozwala nam zmieniać kierunek i prędkość obrotu. No i użyję tego w moim silniku parowym w piwnicy. Jak widzicie, ulepszyłem nasz silnik parowy. Boiler jest znacznie wyższy, a do tego jest ogrzewany palnikami płomiennymi. I jak sobie zejdziemy tutaj w dół, to mamy tutaj takie oto, e, miejsce, e, gdzie właśnie jest produkowane paliwo do nich. E, bo jak widzicie, mamy tutaj generator lawy, bardzo prosty, vanilla. E, to wszystko jest później pompowane przez tą tutaj pompę i wrzucane, e, właśnie tutaj. I tu, e, mamy taki bardzo prosty cykl. Tutaj normalnie jest wiadro, ale jest tutaj. Za, za moment wyjaśnię. O! Już zostało zaprezentowane. Ok. Dziękuję bardzo za, za prezentację. E, teraz omówię, jak to, <laughs> na jakiej zasadzie to działa. Ogólnie tutaj mamy w, w jedno wiadro w obiegu. E, wiadro zostaje napełnione lawą, o ile lawa tutaj jest. I, prze-, i jest rzucane tutaj, bo tu mamy filtr na wiadro z lawą.
Ta łapka zabiera wiadro z lawą, <laughs> jak zresztą znowu widać, i, i karmi właśnie jeden z tych palników. Ta łapka jest na tyle mądra, że jest w stanie odróżnić, który potrzebuje, więc nie przekarmia ich ani nic, więc to jest bardzo dobre. Później łapka pusty odkłada tu i pusty trafia tutaj, jest napełniany i cykl się yy, zapętla. Yy, to jest w ten sposób, bo gdybym tutaj, gdyby była tylko jedna składnia jako wejście, e, no to by ciągle łapka próbowała odkładać i postawiać z powrotem puste wiadro, tego nie chcemy. A, jeszcze raz. No i całość jest też osobno zasilana e, kołami wodnymi. To jest po prostu dlatego, że lepiej nie mieć y, tak, żeby silnik parowy zasilał to, co go, y, to, co dostarcza mu paliwo. Y, zwyczajnie dlatego, że jeśli będę dokładać teraz jakieś maszyny, które będą zasilane przez silnik parowy, to jeśli silnik parowy będzie przeciążony, no to też będzie przeciążone to, co go zasila i będzie trzeba resetować to wszystko. Więc w ten sposób to jest po prostu zabezpieczenie. A w razie tego. No i także pompy też są zasilane przez te koła wodne. No i jak sobie wyjdziemy teraz na powierzchnię, zobaczymy w goglach, widzimy, że stopień mocy jest równy dziewięć. To oznacza, że mogę dziewięć tych... Yy, to jest tak właściwie silnik yy, par parowy. Nie, to, to, ta część się faktycznie tak nazywa. I to, to, że to jest z poziomu dziewiątego, to oznacza, że właśnie dziewięć takich mogę tutaj podłączyć. Ale mam siedem, jeszcze dwa tutaj się gdzieś wrzuci. No i zasada bardzo prosta. Tam na górze też jest e, kontroler prędkości, który chyba jeszcze nawet nie na maksa leci i przekazuje e, obrót właśnie tutaj mechanicznej prasie i e, mikserowi. E, natomiast później tutaj zrobię cały sobie e, warsztat. No to wracamy do projektu fabryki hamburgerów. Create pozwala na bardzo prostą farmę upraw i praktycznie każda ma identyczny design. Jak widzicie, tutaj farmi się nawet yy, brodawkę. To działa na takiej zasadzie. Tutaj pod spodem mamy yy, mechaniczne łożysko, nad nim stelaż promienisty, chociaż to nie musi być stelaż promienisty. Tutaj stelaże liniowe, kosiarki i zapomniałem skrzynek. Beczka w sumie też może być. E, I to działa na takiej zasadzie. To odpalę. Klikając po prostu prawym przyciskiem myszy.
To zacznie się poruszać w złą stronę. Jak widzicie, po uruchomieniu cała maszyna zaczęła się poruszać. Żeby to się razem poruszało, wszystko musi być sklejone, jedynie za wyjątkiem tych właśnie stelaży. Stelaże między sobą się łączą bez e, potrzeby klejenia. E, w sensie stelaż promienisty tak w górę się sam łączy i stelaż liniowy w ten sposób sam się łączy bez kleju, ale między sobą są potrzebne do przyklejenia. I to, co jest świetne, jeśli sobie wyrosnę... O, nie mogę tego wyrosnąć mączką kostną. Ups, to kiepski przykład, ale e, jak to zostanie zebrane, to automatycznie będzie wrzucane to do tych tutaj beczek. Tutaj mamy y, przenośny interfejs magazynu. To działa w taki sposób, że jak coś jest w ekwipunku maszyny, to przez krótki moment jest się traktowane, jakby było ekwipunkiem tego tutaj miejsca. No i stąd trzeba w jakiś sposób zabrać. Tutaj mamy syp akurat do lawy, no bo to jest tylko do, dla testów. Na świecie survival będzie to normalnie. I teraz najlepsze w tym jest to, że można to skalować. Tutaj mamy naszą ścianę z spoileru. Bam. To właśnie zrobimy na survivalu. Mamy tutaj wa- cztery warstwy wszystkich składników, które są potrzebne do robienia hamburgerów. Mamy pszenicę, pomidory, kapustę, cebulę. I to wszystko, jako że to jest jedna połączona maszyna, to wszystko trafia tutaj. No i do tego ogromnego silosu.
Pierwsza część fabryki gotowa, teraz czas na drugą, gdzie produkowane będą kotlety. Zapomniało mi się nagranie, w którym oprowadzałem po tej fabryce, zanim wszystko było podłączane, ale nic nie szkodzi, po podłączeniu to nie wygląda tak źle, wciąż jest w miarę przejrzyście. Dlatego opowiem wam, jak ta fabryka działa. Pamiętajcie, że obraz był nagrywany wcześniej niż to, co teraz mówię, dlatego nie będzie się to za bardzo pokrywać. Teraz już za późno, by nagrać ponownie tą oprowadzkę, bo jak już to montuję, to cały projekt jest już skończony. O, i pobrałem też moda, który się nazywa What the Heck is That? Mod ten pokazuje nam to, to, na co się patrzymy, a jeśli patrzymy na blok, który może coś przechowywać, to także pokazuje nam jego zawartość. Bardzo przydatne, bo kontenerów nie da się otworzyć. A więc tak, plony lądują w tym silosie i następnie są filtrowane. Pszenica ma dwa wyjścia, jednym z nich jest młynek, a drugim aplikator, który karmi nią krowy. Z młynka są dwa wyjścia, bo pszenica po zmieleniu oprócz mąki pszennej daje także nasiona, których już nie potrzebujemy, dlatego trafiają one do ognia. Do tego samego ognia trafiają także nasiona kapusty i zgniłe pomidory, które także są produkowane przez pierwszą część fabryki i są nam niepotrzebne. Następnie mąka pszenna jest mieszana z wodą, która jest pompowana z nieskończonego źródła, co daje nam ciasto. Później ciasto jest pieczone pomiędzy dwoma wiatrakami. Tunel z filtrem na chleb uniemożliwia ciastu przejście dalej, zanim nie zostanie upieczone. I przy okazji mała ciekawostka o tych wiatrakach. Otóż oryginalnie jeden z nich podłączyłem odwrotnie, przez co zasysa powietrze zamiast je dmuchać. Ale jako że z obu stron taśmociągu są ogniska, to nie miało żadnego znaczenia. Tak czy siak to piekło. Później chleb wraca do silosu. Teraz krowy. Są one w szklanym pudełku, stoją one także na klapie, dzięki czemu młode spadają na, na taśmociąg. Później trafiają pod wiertło, a dzięki temu, że wiertło ma hitbox podobny do pół bloku, cielakowi pod nim nic się nie stanie. Ale gdy wyrośnie, to wiertło przerobi go w mięso i skórę. Nie mówcie nic obrońcom praw zwierząt. Następnie dropy z krów są segregowane, skóra wraca do silosu, a mięso przechodzi pod aplikatorem, który tnieje w kotlety, które następnie są smażone tuż obok chlebów. Tam także jest filtr, który przepuszcza tylko ugotowane kotlety, a te później także wracają do silosu. Teraz czas na ostatni etap produkcji hamburgerów. Składanie tego wszystkiego w całość. Tutaj mam linię montażową hamburgerów. Wystarczy tylko podłączyć zasilanie do taśmociągu.
I patrzeć, jak wszystko się składa. Mam też prowizoryczny sposób na przechowywanie nadmiaru składników w postaci pętli, ale zmienię to później. Z silosu jest wyjście z filtrem, które pozwala wyjść tylko składnikom hamburgera, czyli chleb, kotlet, cebula, pomidor i kapusta. Później chleb spada na taśmę poniżej, a pozostałe składniki trafiają do aplikatorów, które je montują do bułki. I jest pierwszy hamburger w tej fabryce. Niby wszystko jest gotowe, ale średnio to wygląda z maszynerią na wierzchu. Więc czas na budowanie budynków wokół tego wszystkiego. Witam ponownie po przerwie na timelapse. Czas na małą oprowadzkę w te, po tym, jak to tutaj teraz wygląda. I jak widzicie, tego w timelapsie nie było, ale mamy tutaj dwa posągi lisic. Będą to nasze takie patronki tego miasta, które tutaj powstaje. Nawet mają imiona. E, to jest Kiriko oraz Ari. E, akurat <laughs> zwykle mam problem z nazywaniem swoich własnych postaci jakoś w miarę fajnie. Jeżeli nie mam jakiegoś świetnego pomysłu, to zwykle je nazywam po prostu e, po jakiejś postaci, którą już, już istnieje i jest podobna w miarę konceptem, więc e, po prostu <laughs> nazwałem je po e, lisich postaciach z innych gier, które też gram czasem, więc e, stąd, stąd są te imiona właśnie. Mają też tutaj świeczuszki, więc e, trochę też światło za, zapewniają. E, akurat też myślę, żeby tutaj zrobić drogę, zastanawiam się jeszcze nad tym, ale póki co jest to tak. Tutaj jest właśnie ta nasza e, farma mięsa. I tutaj zastosowałem fajny trik, bo tutaj mamy ścianę z czarnego betonu, dzięki czemu no z zewnątrz nie widać tego, co jest w środku. Tak wygląda dużo lepiej. Plus tutaj mamy te panele framed z framed blocks z teksturą świerkowego drewna okorowanego, więc świetnie wygląda.
Plus tutaj mamy jeszcze drzwi z czarnego betonu, jakby też dzięki Framed Blocks. I tutaj możemy z powrotem, spokojnie wejść w tą fabrykę. I tutaj w-, mamy, e, taśmociągiem to połączone. Akurat w momencie, kiedy to budowałem, wyszła nowa aktualizacja do moda Create i dodali w nim wyciągi łańcuchowe, którymi można przesyłać przedmioty, więc e, kiedy to skończyłem, to już zrobili ładniejszy sposób na to. Ale póki co to w sumie to tak zostawię, niech to będzie taki relikt przeszłości, a następne fabryki będę właśnie łączyć tym nowym systemem. Tutaj bardzo prosty mostek, ale całkiem elegancki. No i gwóźdź programu McDamians. To jest takie małe nawiązanie do mojego, e, starego niku, starego kanału na YouTube, który się nazywa Minecraft Damian. Więc, e, Minecraft skrócone do M C i brzmi jak McDonald's. E, ale szczerze nie jestem zadowolony z wyglądu tego budynku. Pewnie kiedyś go zmienię jeszcze, ale bardzo mi się podobają te oprawione okna z Create. E, to one się po prostu łączą teksturą. Bardzo fajnie. No i mamy wnętrze McDonald's. E, tutaj także framed, e, stairs są wykorzystane z teksturą wełny, żeby udawać kanapę. E, stoły normalnie z Builders Crafts and Additions. Stoły także, stoły nawet są funkcjonalne. Można... A. E, dobra, jednak nie są funkcjonalne. Nie wiem, czemu się coś psują. Latarnie. E, i tutaj fajną rzecz zrobiłem. E, bo niby mogłem to połączyć po prostu pasami, ale chciałem się pobawić tym, wyrzutnia odważnikowa. To działa w taki sposób, że jak wrzucę tutaj przedmiot, to wyląduje w ten sposób. I całkiem efektywne jest to. No i też jak widzicie, zmieniłem troszeczkę system a, magazynu, jakby w tym miejscu. E, teraz mamy normalnie tutaj skrzynki. Nie mogę ich otworzyć, ale widzimy dzięki modowi, co tam w środku jest. E, tak, tutaj wszystko jest przechowywane. Ja cię. Ha. Ale dużo pomidorów i cebuli. Kapusty brakuje i chleba. Hmm. To będę musiał ulepszyć ten syp, go powiększyć i zrobić, yy, ten dodatkowy poziom na pszenicę i na kapustę najwyraźniej. Ewentualnie też mogę zrobić, bo jak wejdziemy sobie w hamburger, e, to jak widzicie można też użyć po prostu liścia kapusty, żeby, e, zrobić cały hamburger, a liść kapusty dostaje się dwa po prostu mieszając go, więc w ten sposób chyba to rozwiążę. Będzie znacznie bardziej efektywnie. A więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, trzymajcie się i cześć!